Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. 25 marca tego roku tutaj na cmentarzu komunalnym w Zamościu miał miejsce pochówek dzieci utraconych, a więc tych dzieci, które zmarły przed swoimi narodzinami, a których szczątki przechowywane były w naszym szpitalu imienia Jana Pawła II w Zamościu od 2018 roku. Władze miasta udostępniły miejsce na cmentarzu komunalnym dzięki zaangażowaniu Miejskiego Centrum Pomocy Rodzinie w Zamościu oraz Katolickiego Stowarzyszenia Obrony Życia w Zamościu doszło do tego pochówku. Teraz chcemy wraz z Duszpasterstwem Rodzin, z Miejskim Centrum Pomocy Rodzinie, z Katolickim Stowarzyszeniem Obrony Życia, chcemy postawić pomnik na tym grobowcu. Chcemy zrobić nagrobek, aby wszyscy ci, którzy chcą wesprzeć takie rodziny, pomodlić się za takie dzieci, a także szczególnie dla tych małżeństw, które przeżywają dramat utraty swoich dzieci, było takie miejsce, gdzie będą mogli przyjść i się pomodlić, a także gdzie będziemy mogli dokonywać pochówku tych dzieci, które będą pozostawione w szpitalu. Na dole jest link do zrzutki. Zachęcam wszystkich do włączenia się w to dzieło. Artysta plastyk Marek Sołowiej wykonał projekt. Potrzebujemy 20 tysięcy złotych na to, aby zakupić materiał i wykonać taki pomnik. Zapraszam do włączenia się w to dzieło. Niech to będzie też wsparcie dla tych, którzy utracili swoje dzieci. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.